Cześć wszystkim. Zapraszam do kolejnego rozpakowania srebra, bo gdyż jak widać kilka pakuneczków się pojawiło u mnie. Odłóżmy na razie na bok część. Przejdźmy do pierwszego. A co to jest? Za chwilę się przekonamy. Ta monetka pochodzi ze srebrnej skarbnicy. Już od dłuższego czasu przymierzałem się do zakupu. I w końcu jest. Jest to Sokół Millenium Elizabeth the Second, New two dollars, New Zealand Mint. Prezentuje się bardzo ładnie. Rand, nie wiem czy będzie widać, ok, jest ząbkowany. Żadnych śladów, uszkodzeń czy tym podobnych nie widać. Milk spotów również chyba nie ma. Bardzo ładnie wykonana monetka. Udało mi się ją kupić w sumie w miarę tanio, gdyż kupowałem na Allegro i miałem kilka monet zniżkowych na zużyciu, tak więc wyszło o wiele taniej niż normalnie to kosztuje. Na pewno jest to gratka dla fanów Gwiezdnych Wojen. I co? Przejdźmy do kolejnej paczki. A to jest otwarta, to można ją odrzucić gdzieś na bok, żeby nie mąciła. To przejdźmy teraz do paczki numer dwa. W środku kolejna kopertka. Całość równie bardzo dobrze zapakowana. W tym momencie nie pamiętam, co jest w której paczce, dlatego po otwarciu będę wiedział. Ale już tu mi się przebija. To już chyba wiem, co to jest. A jest to kolorowany Lunar, Rok Wołu, jedna uncja. Prezentuje się bardzo ładnie. Szczegółowe malowanie.
Na żywo mam uczucie, że wygląda jeszcze lepiej. Chociaż nagranie mam nadzieję, że w miarę oddaje jakość wykonania. No i też tradycyjnie Australia, czyli australijski Perth Mint. I teraz moja kolekcja lunarów <clears throat> się powiększyła, czyli dwuuncjowy, jednouncjowy, no i półuncjowy. Jeszcze tak porównajmy te jednouncjóweczki ze sobą. Wszystko wygląda bardzo fajnie. To jest w sumie mój pierwszy malowany, pierwsza malowana moneta ze srebra. I nie mam się co do czego absolutnie przyczepić. Rant ząbkowany, królowa. Ok, to jeszcze dwie paczuszki. Zobaczymy, co w nich jest. Na pewno dużo bąbelków. <clears throat> Bardzo dobre pakowanie. Aż trochę ciężko wyjąć, ale już niedługo jest seria Bestie Królowej, dwie uncje, biały koń z Hanoweru. Będzie do kolekcji, co prawda całej serii raczej nie zbieram, no ale kilka, jak się trafi w dobrej cenie, można się zaopatrzyć. I ostatnia koperta. Ostatni powinien być jeszcze biały lew Mortimerów. Zobaczymy, czy też tak będzie.
Ogólnie sześć uncji srebra w tym rozpakowaniu było. Wzbogaci mój stak. Przy okazji trochę będzie śmieci po rozpakowaniu. No i jest biały lew Mortimerów, równie bardzo pięknie się prezentujący, dwie uncje. Królowa Elżbieta. I do serii Bestii Królowej jeszcze poza tymi dwiema miałem białego harta z Richmond. I to by było na tyle, jeśli chodzi o to rozpakowanie. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych. Cześć.